O kurwa.
O, widzicie, słyszałam coś, tu coś było, tu coś...
W tym drugim, w tym drugim, w tym drugim, w tym drugim.
W tym drugim pokoju dziecięcym? Jakim drugim?
Ta.
A, w tym dla dziecka, tak.
Czekaj, ej, jak to się nazywa, bo się ten krzyż zapalił.
Krucyfiks.
Zaznaczyć? Kamerę.
No nie! Dopiero co przyszłam! No nie mogę, no! Dopiero co przyszłam, no! Nie zdążyłam nic zrobić! Gówno gra. Nagranie podoba mi się gówno. Gówno, gówno, gówno.
Kinga chyba nie żyje. Ja leżę sobie. Co za...
A, no.
Ty śmiała się.
No, jakiś dzieciak to jest. O, chyba ich będzie polować chyba na nich.
Co jest? O kurde, GG.
Co jest, panowie? No, tak myślałem, że Pablo dead. Klasik. Ona nie chce gadać. Zrób zdjęcie tego.
Jakieś mega agresywne.
Jest tu jest. Ożywimy Pawlosa?
Dawaj.
Ty! Ty kurwa! Chodź, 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 chodź.
O, już dawno. Rzuciła, rzuciła, rzuciła. Gdzie ty jesteś?
Jezu, rzuca się.
Tutaj, tutaj.
To jest! Czemu ja żyję?
Dobra, git.
Kurwa.
Co jest? 5.
Ożywiłem ją.
I nie było ataku? Pojebane.
Co jest 5?
Albo się okienką, stary.
50-50 to było.
Ale się wkurwiła na... Ja tylko weszłam na chwilę, a ona od razu mi z łapami. Ledwo kamerę postawiłam.
Chłopie. Pablosa to samo.
No, wkurwiła się Max. Nie wiem, o co chodzi. Nawet ledwo mnie tam... Ja już tam nie... Co, mamy cokolwiek w ogóle?
Ale to O, mamy te kamery mamy.
Mamy cokolwiek to?
Ta freezing.
Orby jakieś te... Freezing, okej. Trochę nie było, muszę znaczyć.
Wyłącz latarkę, stary. Chodzi, kurwa.
Chodzi. Idę tam, idę tam.
Chodzi, ale nie widać na tym.
Idę tam.
Dobra, to to. To musi być demon. Tak agresywnego gówna to nie widziałem.
Nie ma, no mega agresywny, nie ma ani dotsów, ani orbów. Nie widziałam.
Demon, to jest demon jak chuj.
A co ma demon?
Demon ma Ghostwriting, Ultraviolet i Freezing Temperatures. Kurwa, nikt nie EMF, ale raczej nie ma EMF.
Ultrafiolet nie patrzyliśmy. A pismo ducha nie rzucił tym, nie rzucił.
No ja patrzyłem przez... Chyba rzucił, nie jest pewien. Nie, nie rzucił, nie rzucił.
O, jak rzucił to pismo. Jednak nie demon.
Kurwa, Pablo.
No nie, kto mi zabrał mój czytnik, który sama ulepszyłam?
Czujnik?
Kto mi zabrał czujnik? Ulepszyłam go, to jest moja... O, dziękuję bardzo. Czytnik to jest jedyna rzecz, którą zawsze biorę ze sobą. To. Ale śmieszny ten czytnik. Ale fajny. Ej, mega super ten czytnik jest.
Kurde, jak to się otwiera? Jak to się otwiera?
Tak, proszę bardzo, już się otworzyłam. Dobra, tutaj czytnik nic.
Aha.
Ej, mega fajny ten czytnik. Boże, jak ja się cieszę z tego czytnika.
Tutaj nic.
Ja nic. Boże, ten czytnik jest najlepszym, co mnie spotkało chyba. O, i od razu pokazuję, jak coś ten... Halo, halo, panie duszku, gdzie pan jest? Dobra, pewnie w piwnicy. Halo, halo. Ej, tu jest kość, jakieś zdjęcie. Ej, w piwnicy jest kość, jakieś zdjęcie.
Od razu mówię, w piwnicy są.
W piwnicy jest kość, może...
Dobrze, idę.
Niech ktoś z aparatem.
Są korki.
Dziękuję.
W piwnicy spada temperatura ciągle. Zaraz będzie minusowa.
Bo mi też spada, muszę zobaczyć.
Ja nie mamy fyfy.
Nie, tutaj jak ciul.
Zmieniłam kategorię.
Aha.
A ja wam pokazałam, że zmieniono, mogę jeszcze raz
Tak, dobrze
No.
kliknąć.
zaznaczcie. Mroźna temperaturę zaznaczcie.
Mhm. Jest minus.
Zaznaczam.
Dobra.
Mojego nie ma. MFF.
Idę po książeczkę. Niech ktoś weźmie kamerę, ja po książeczkę.
Ale jakby coś mówiło do mnie.
Ja już postawiłem kamerę.
Może ten MF nie działa jednak. <laughs> Ten nowy. Bo ja nic mi nie pokazuje tutaj. A w tamtym już pokazywało. O nie, przestraszył mnie, proszę, pomóż.
To jest zero aktywność, nic.
Pomóż mi, jak zerowa aktywność?
Żarówka.
Przed chwilą mnie przestraszył na maksa. Jaka zerowa aktywność? <laughs>
Żarówka mi pękła tutaj.
Ej, weź masz miejsce? To weź docy. A bo ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę,
Co?
Ja i tak bym coś wzięła.
ja wezmę.
W sensie ja tutaj wrzuciłam, bo oddałam tamto.
Weź sól.
Może świeczkę. <laughs> Wezmę świeczkę, ostatnio było spoko w sumie. Świeczkę, bo to się punkty zawsze dostaje jakieś coś tam. Palę wszystkie, bo to nas stać. O, no to koniecznie słuchawki, mikrofon, koniecznie Terinie. Przyniosłam nam świeczkę.
Dobra, ja idę na kamery, będę sprawdzać orby.
Dobra.
Piszę, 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 zaznaczajcie pisanie. Piszę do nas, z nami, piszę.
Dobra.
Jest 2,5, 2,5 albo 5, to drugie jest takie zielone. To co to znaczy? Jest zielone. MF zielone.
Że jest 2.
2.
2. 2. 1, 2.
O mi pika jakby było 100. A potem jest 5. Jeszcze ja to będę szukać. Dobra.
Pokaż go.
A ten MF to on jest ten?
Pokaż to wygląda.
Do piątki?
Masz, rzucę się.
Jakby był na maksymalnym poziomie? Halo. No.
Jak jest na 5, to jest czerwony.
Ej, chodź tu tam.
Na 5 czerwone? A nie ten taki trzeci?
Czekaj, czekaj, czy to są orby? Bo ja takie widziałam jakby...
Czy orby możesz skreślić? Teraz patrzymy do 3.
Ty, Pablo mówi, że są orby.
Nie, nie, nie ma orbów, nie ma orbów.
Nie, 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 nie są. Tylko są takie bardzo szybkie. Ale to nie są orby chyba.
Nie, nie, to nie są orby. Orby.
To może to skreślcie orby.
Jakieś mgiełki są, a nie orby.
Ej, to nam trzy duchy zostały tylko. To nie wiem, zgadujemy?
No nie, nie zgadujemy, normalnie czekamy.
Zobaczymy te docy, może będzie. To
O,
O kurwa, zrzucił.
fiut.
on rzucił, ale ham. Ej, mi się wydaje, że to Shade, bo on wykazuje aktywność, jak nikogo nie ma. On coś rzucił, jak nikogo nie było. Nie wiem, jakiegoś tak Shade mi pasuje ten Moroi to jest od Spirit Box, no ale mówicie, że nie gada. On rzuca jakieś klątwy, ten Moroi, ale nie ogarniam do końca. O Boże, niech to będzie on, bo się zdenerwuje. No demon?
Kurde. A Shade'a zaznaczyłem. Ajajaj.
To nie jest zły demon, gdzie jest bardziej gdzie częściej poluje niż inne duchy. No właśnie, to był bardzo spokojny demon, w sensie dosłownie zabił jedną osobę, gdy już tam byliśmy, totalnie mu, wiecie, kadzidła, wszystko, a ten demon jakiś taki mega, wiesz, chilluje sobie, zabił może jedną osobę jakimś fartem. Właśnie na tym. Nic nie robił w sumie.
Halo, halo, odbiór.
Nie wiem. Halo, halo, odbiór. Czekamy na wszystkich. Dobra, biorę to. Jedno. A gdzie jest moja? A, to jedno jest. Dobra.
Pablo, teraz masz nie umierać, kurwa.
I tak umrę. Co ty chcesz?
I jak stawiasz książkę, to daj na fy. Fy musisz użyć. Fy. Jak fiut.
Dobra, wchodzę tym MMP-em i kieruję wam,
Koniec.
Dobra.
bo już się wkurzyłam.
Lecimy, Pablo, lecimy. Lecimy, Pablo, lecimy.
Duszku, duszku, gdzie jesteś, duszku?
W dziecięcych nie ma mroźnych, a więc...
Tak, i MMF też nie.
O.
O, jest tutaj! Znalazłam tutaj! Tutaj 2, 3, 3, 3, 5!
Tutaj jest salon mroźne temperatury.
To będzie 5? 2,5, 2,5 albo 5? 2,5, 5? To pomarańczowe?
Nie, to będzie sypialnia, sypialna.
Jest sypialnia, no do mnie wszyscy, pika mi. Pika mi.
Musi być czerwony, żeby było 5, Kinga.
A, no to jest mega żółte.
Musi być czerwone.
Dobra, jest żółte.
Ale nie, spada mi, spada mi, spada
Gdzie?
No jest tutaj, piszczało przed chwilą.
mi, spada mi temperatura.
Jest, są fingerprintsy, są fingerprintsy.
Tu jest, no ja, no wszystko. Mam 150 rzeczy.
Rób zdjęcie. Fingerprintsy są.
Nie widzę, kurwa, Pablo, zsuwaj tą dupę grubą.
Nie, nie, to już umrze. Ja stąd wychodzę.
<laughs>
Żegnaj się, powiedz goodbye, Pablo.
Też mi się patrzy.
Nie troluj.
Trzy, w sensie, no tak, no trzy. Trzy. No jest tutaj.
Mroźnych temperatur
Dobra,
Dominik, masz aparat?
nie ma.
zostawiam tutaj wam i idę po inne rzeczy.
Nie. Gadam. Kurde, no. Coś.
<laughs> Kurde, ja nie wiedziałem. Dobra,
Wiesz. Nie, Pablos nie żyje.
Zobacz. <laughs> Nie, Pablo! Jako jedyny. Zawsze to samo, no. Chyba głos...
Atakuje Olka.
Atakuje Olka?
Olek, żyjesz?
Nie, nie atakuje.
Kurwa, zaatakował mnie cfel.
Tak?
Czy...
<laughs>
Kolega, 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 kolega.
Nie ma orbów.
Aha.
Dobra.
Nie ma, no.
Nie ma orbów, dots mogą być, muszę iść po dotsy.
Biorę to.
Weź zdjęcie, bo może być zdjęcie ten.
A coś z dziennikiem? Dobra, wezmę jeszcze jeden dziennik. Idę odpędzić demona! Lampką swoją. Idę odpędzić... Oj, oj, oj. O nie!
Ale mamy jakiś dowód w ogóle?
O nie, rzuciłam ten... No tak, no te w ultrafiolet.
Tylko?
Ta, tutaj. No ta, kurde, świat. Bo gdzie jest książka albo jakiś spirit box? No kurde, no
To, no książka jest i Spirit Box też leży.
Położyłam właśnie książkę. Właśnie położyłam przed chwilą.
Hello.
Przecież tam jest, przecież
A nie, żyje.
Ale on napierdalał, ty, on
widzę, no mówię ci, że żyje.
Ale...
co do mnie szeptał, kurwa, to jest jak był atak.
No wali cały czas, nie?
<laughs> No wkurwiliście go, no.
Szepta i chodzi tam cały czas. Ja uciekłem.
<laughs>
I myślałem, że to ty, ja pierdolę. Nie, to jest taki gadatliwy.
Gdzie? O, jesteś. On cały czas chłopie chodzi i tego, nie?
No wkurwił się. Ale zdenerwował się tak porządnie, porządnie. Ale nie widziałam go w docach jakby co.
Gdzie?
W sensie on powinien tam chodzić, ale nie widziałam go. Cały czas patrzyłam. Jak wiesz, drzwi tam rusza czy coś i nie było widać. Więc wydaje mi się, że dots i orby można skreślić.
W pokoju, w pokoju.
Nie, no normalnie przecież było widać, że jest tam.
Kurwa, jak mnie Paweł przestraszył.
O kurde. O kurde, kamera. O nie, Dominik, gdzie? Dominik, gdzie? Olek! Olek, Dominika nie ma z nami. O nie. Filing nie.
Nie wiem, ja nikogo nie zaznaczyłem nawet. To nic nie tam.
Jebany Hantu, no czemu wy musicie umierać jak po prostu pracę?
Tak. Dokładnie.
Dobra, ogólnie to żałosne. Ej, czemu nie ten? Czemu nie ma moich?
Tak doda.
Ulepszonych? Przecież dałam wszystko, no za gówno, no.
Tak żeś dodała.
O nie, no i mam taką super tą MF, a zamieniłam na takie gówno.
<laughs>
No ale mi jest przykro, dobra, idę, niech coś mnie zabije, niech zabije mnie ten poltergeist, no. O, zabij mnie, bo nie ma sensu grać już. Gdzie jesteś?
Dobra.
W pokoju dziecięcym? Nie, oczywiście, że tutaj cię nie ma.
Oj, coś spadło, ale nie ma nic.
Macie. A nie ma, tu jesteś, dzieciaku? A, tutaj też nie ma.
Nic nie spada.
Nie, ja. W salonie chillujesz sobie bombę.
A, tak się otwiera drzwi, Boże.
Być.
Tutaj nic.
A kuchnia? Coś. O, jest w kuchni! 5 ponad 5 MF-y, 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 MF-y.
Atak, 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 atak.
Co jest? Atak był?
Ktoś umarł na moich oczach. Chcę wyjść. Chcę wyjść, chcę wyjść. Ktoś wyjść.
Pablo Classic.
Ale MF-y 5 sobie zaznaczcie i rzućcie już MF-y.
O. Pablo Classic.
Coś w ogóle?
W kuchni MF-y 5, Pysiek, słysz mnie? W kuchni MF-y 5, Olek.
O, dobra, sorry. Kurwa, Dominik, coś ty zrobił.
No bo 5 razy ci mówię.
Słyszałem. Give me life. Give me life.
No rzuca książkami.
A no tak, daj to, daj to, daj to, daj to, daj to.
To wszystko.
Ej, to świeżak.
Nie ma.
Kurwa, Pablo, żyjesz! A ty z książką w ręce, kurwa, co za chuj! Książka z książką w ręku!
A.
Gówniarzaria, ty!
Tam był atak, dlatego był MF5.
A. Mi wydaje, że tam było po prostu.
Jest równo 5 stopni tutaj, a wszędzie jest więcej.
Dobra. A wiadomo, gdzie jest ten duch?
Tak, w tym miejscu.
No faktycznie w kuchni.
Tutaj?
Tu gdzie jest krzyż, w tym korytarzu.
Tutaj, nie, nie, nie.
W tym.
Dobra, odkładam wszystko. No, po prostu. No nie mogę z nimi. Mogę. <laughs>
Give me knowledge.
No nie mogę z wami, cały czas proszę was o dotsy.
A.
To nie słyszę.
Nic mi nie ten, no jak to mówię pod B?
To na B.
Daj spirita. Kurwa mać.
No właśnie, ja też zaznaczam spiryta. Mam 17 już. O, to nieźle.